Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z naszego serwera. Dzisiaj, w sumie to jest ten sam dzień, który był ostatnio, ale już jest dużo, dużo później. I ja przestałem grać ogólnie, po jakim, no jeszcze grałem sporo i tutaj jak widzicie nasze obozowisko się bardzo rozrosło. Grałem jeszcze sporo, ale później już skończyłem. No i później ja już nie grałem, a jeszcze moi tutaj koledzy i znajomi tak, więc bardzo dużo się pozmieniało, słuchajcie, jest bardzo dużo zmian, które chciałbym zobaczyć, tak samo jak na przykład Nether. Tutaj jest jakaś automatyczna farma rybek, która jest okej, jest spoko, będę se łowił. Widzę, że tutaj jest bardzo dużo farm ogólnie. Tam jeszcze sobie pójdziemy, w ogóle zombie w złotej zbroi, typie, co ty robisz? Mam bardzo mało itemków, bo zginąłem w lawie, więc trochę przypał. Miałem diaksy i umarłem w lawie. Zaraz zobaczymy, co to jest za cosiek w ogóle. Okej, będę zbierał książki do enchantu. Mam jedną już. Bierz ze skrzynki itemy, które zostawił inny gracz. Aha, puste, okej, dobra. Tu widzę, ktoś się zbudował. I naprawdę bardzo dużo osób będzie się budowało tutaj, właśnie w tym miejscu. W ogóle, czyje to jest? Takie dużo... Jocie! Co jest? Co jest? Co to jest? Skąd? Co jest? W sensie... O mój Boże! Chyba se dużo połowili. To jest chyba Kamila. Ale słuchajcie, ja naprawdę to obozowisko mi się naprawdę bardzo podoba, ale chciałbym się od niego, w sensie... Jest tu naprawdę bardzo miło, fajnie jest, tutaj są moi znajomi, jest gituwa, nie, jest w ogóle, tylko że tu jest takie trochę... Tak trochę no. W sensie... Jeszcze muszę to przemyśleć, bo ogólnie chodzi mi o to, że chciałbym zbudować swój dom. I ten dom chciałbym zbudować naprawdę spory. I to obozowisko by mi troszeczkę uniemożliwiało moje plany. I najchętniej to bym zbudował to w lesie, ale tutaj też mogę sobie posadzić drzewa. To mi też nie przeszkadza, a płot zawsze mogę powiększyć, obozowisko może się powiększyć. Więc jeszcze nad tym pomyślimy. Ale co chcę jeszcze wam pokazać, to to, że wszedłem w spółkę z graczem Edamski Podłoga. Podłoga chyba. Edamski Podłoga. A konkretnie Edamski zdobył dwa wieśniaki, które zamknął właśnie wam, gdzie pokażę gdzie. I będziemy robić w moim ranczu, które... Czekajcie, nie tu. Będziemy robić w moim ranczu, które jeszcze zbuduję. Będziemy robić farmę tych oto wieśniaków. Jak widzicie, tu jest jeden i tam jeszcze w dole jest drugi. No więc moim zdaniem kozacko będziemy mieli enchanty, których inni nie mają, ale ja nie chcę speedrunować, chcę, żeby ten serwer się fajnie tutaj, żeby można było na nim trochę pograć, bo na ostatnim serwerze było tak, że po prostu każdy już po pierwszej godzinie miał diaksy, nether i w ogóle i no po prostu szybko nam się to znudziło, tak? Już każdy zrobił wszystkie rzeczy i po prostu no. Okej, tu widzę, że tu jest jakaś forteca. W sensie forteca. Chodzi mi o to, że ogólnie zrobione coś takiego, nie? Tutaj widzę, że naprawdę eksplorowali już. Nether bricki. Czy tam jest... A, dobra, Nether Fortress może tam być. Ale to kiedy sprawdzimy kiedy indziej. Na razie nie chcę iść do Netheru, w sensie niedługo. Chciałbym mieć siodło, bo chciałbym mieć konia, który nazwałbym Szczupak. A tak w ogóle to dziękuję wam za 20 subów. Wiem, że to mało, wiem, że to trochę śmiesznie brzmi i tak mówię, o, dziękuję wam za 20 subów, ale... O, typie, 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 nie mam tej, nie mam tej. Czekaj, tarczę, tarczę, ała, typie, co mnie bijesz? Chłopie, chłopie, opanuj się. No typie, co jest, co za chłop w ogóle? Ogólnie to dziękuję wam za 20 subów i następny cel to jest 30. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zróbcie to koniecznie i wyślijcie, nie wiem, znajomym link do mojego kanału, babci, dziadkowi, wujek, babcia, nie? Wyślijcie komukolwiek, wszystkim, kogo znacie, po prostu wyślijcie ten link do mojego kanału, niech to wszystko się rozrasta, bo naprawdę jest spoko, nie? Jest spoko. Mam nadzieję, że z tego serwera zrobimy naprawdę fajną, regularną serię. No tak, no serię. Myślałem, że mi się pomyliło. Dobra. Po pierwsze, potrzebujemy czego? Drewna. Drewna potrzebujemy. Tutaj ktoś po prostu nie rozwalił całego drzewa. Mnie to denerwuje, ale okej. Przeżyjemy z tym. Nie będę też rozwalał całego, bo jest naprawdę, widzę, że obszerne. Rozwalimy kiedy indziej. Bo moim planem, takim początkowym, to było po prostu osiedlenie się w tym lesie, nie? Bo tutaj jest naprawdę spoko teren, to jest las taki pagórkowy. Mogę w sumie, mógłbym się osiedlić tutaj. Szczerze mówiąc, fajnie by mi się mieszkało na takiej łące z wszystkimi tutaj. Więc ostatecznie Chyba se walnę tutaj. Tutaj, gdzie będzie ten płot, to będzie trzeba powiększyć, nie? Tutaj. Tak, o, taki, bo chcę mieć bardzo duży dom. Tak jak na hardkorze teraz buduję dom, to on będzie, no nieduży, nieduży będzie. Tak tutaj chcę, żeby ten dom był naprawdę duży, będą naprawdę ładne pokoje, wszystko będzie zrobione, Boże, o, okej. Wszystko będzie zrobione po prostu elegancko, wszystko będzie ładnie, bo chcę to dopracować i tak, żeby było takie, no kurde, dobre. Chcę, żeby to było takie porządne, nie? Więc na pewno płot będziemy musieli przestawić tam na górkę. No i będziemy budować tutaj. To w ogóle jest moja farma krów, która widzę, że się rozrosła. I się jeszcze stradowałem dwie krowy za dwie świnie z Matim. Więc bardzo fajny trade'ik. Tylko teraz co do konia, tak? Mówiłem koń i przerwałem w pewnym momencie, że miałby się nazywać szczupak. Jak mówiłem wtedy o tym, w ogóle nie dodałem wtedy, że dzisiaj słowo klucz w komentarzu napiszcie. To będzie hashtag obóz. Nie, niech będzie tak o. I bym chciał mieć konia, który, jako że poprzedni koń, świętej pamięci Płotka, jeżeli nie wiecie, o co chodzi z Płotką, to obczajcie mój poprzedni film, w sensie nie poprzedni film, film seria niefortunnych zdarzeń w Minecraft z Adim. I tam właśnie zdarzyła się tragedia. Chcę, żeby nazwać mojego nowego konia też nazwą ryby. Nie wiem, tak po prostu sobie, tak sobie wymyśliłem. Ja proponuję szczupak. Jeżeli macie jakieś inne nazwy ryby, które byście mogli mi zaproponować, to ja bardzo chętnie zobaczę sobie wasze komentarze. Tylko przydałoby... O, dobrze, dziękuję. To ja bardzo chętnie zobaczę wasze zdanie na ten temat, jak może się nazywać ten koń. A teraz tak, teraz słuchajcie. Co ja mam to zrobić? Przydałoby się zrobić jakiekolwiek farmy. Ten odcinek nie będzie ciekawy. W sumie to takie gadanie. Chciałem pogadać o paru rzeczach w trakcie, kiedy robię tutaj rzeczy, albo tutaj, czy ja mam dużo? Kurde, nie mam dużo drewna. To niedobrze. Powiem wam, że to bardzo niedobrze. Gdybym chciał sobie zrobić dom, to by musiał być taki, no taki spory, no. Gdybym chciał go mniej więcej... Potrzebowalibyśmy dużo więcej dirta. Ale dobra, tym się zajmiemy później. Na razie sobie zróbmy farmy, o takie jak na przykład tutaj i tutaj, bo farm nie mieliśmy, ale ten płot, żeby nam potwory tutaj nie wchodziły, zajął mi miejsce na farmę. Więc zbudujmy sobie taką prowizorkę poza obozowiskiem, bo tutaj nie ma miejsca oczywiście. Po co miejsce dla mnie? Poza obozowiskiem se wybudujmy tak na cały ten. Ja tu sobie dodam samemu ręcznie wodę.
I słuchajcie, niedługo też będę robił, no po prostu, będę robił po prostu to, no, będę robił już ten dom. I to może być naprawdę niedługo i możliwe, że to będzie nawet dzisiaj. Chociaż, że najprawdopodobniej będę dzisiaj łowił ryby. Ale to jeszcze zobaczę, jak będzie. Dobra, słuchajcie. Na razie, na ten moment, tyle mi drewna wystarczy. Ja jeszcze se na pewno pozbieram, bo to mi nie wystarczy na cały dom. Ale chodzi mi o to, że chciałbym zaprowadzić was do jeszcze jednego miejsca. Do pewnej wioski, którą, no niestety zauważyłem na mapie, w sensie mamy taką, to jest hosting od Craft Server i mamy tam mapę, no i niestety po prostu zauważyłem, że tam jest wioska, no ale wiecie, no skorzystam już, nie? W sensie nie będę zabierał wszystkiego, po prostu zobaczę, czy tam cośkolwiek jest. Jak będzie siodło, to będzie kozacko, no chyba że tam był Adam i akurat stąd ma siodło, ale mam nadzieję, że nie. Więc pójdziemy spać i po prostu pójdziemy do tamtej wioski. Ogólnie to wioska jest za tamtym lasem świerkowym. W ogóle jeszcze przed tym mieliśmy się razem z Adamem osiedlić tam. Z tym Adamem, co robię z nim tą farmę wieśniaków. Mieliśmy się osiedlić ogólnie tam. I tam mieliśmy właśnie zrobić tą farmę. Ale no to było za daleko i wszyscy jeżeli się osiedlali tutaj, no to powiedziałem sobie, no kurde, no nie mogę tak sobie po prostu pójść gdzieś dalej, bo to wolę chyba mieszkać tam. No i plan jeszcze był taki, że zamieszkam w tamtym lesie. Ale jak teraz na to patrzę, to chyba po prostu zostanę właśnie tam jak mówiłem, na tym obozowisku naszym. Ej, słuchajcie, chodzę i chodzę po tym lesie. I chyba ta minimapka mnie po prostu, no nie minimapka, po prostu ta mapa chyba mnie po prostu oskamowała, typiarzu. Nie ma wioski żadnej. Nawet nie jest blisko tej wioski. Możliwe, że to jest za tamtym lasem, ale po prostu nie chce mi się tam iść. I ten odcinek nie jest taki długi, żeby po prostu tam iść. Nie mam czasu. W sensie ja czas bym miał, ale mi się tak nie chce. Nie opyla się. Ale w sumie dobrze, bo trochę na tą mapę to było takie trochę oszustwo. Ja sam nie chciałem tego, no, ale no widziałem, więc postanowiłem, że tam pójdę. Ale nie znalazłem, więc w sumie dla mnie lepiej. Nie będę teraz szukał, w sumie nie szukałem wtedy wioski, ale no wiecie, o co mi chodzi. Szukałem tego miejsca, gdzie my mieszkamy. I patrząc, po prostu znalazłem tą wioskę, bo była obok. Ale właśnie nie wiem, czy ja dobrze znalazłem to nasze miejsce, bo mapa nie była zaktualizowana i nie było widać budowli. Przez co No nie, po prostu musiałem tak patrzeć, gdzie szliśmy ze spawnu i właśnie potem się kierować, w którą stronę mam iść. No i znalazłem takie miejsce, które naprawdę chyba trafiłem, tylko że no chyba nie. I niedaleko za Świerkowym Lasem był właśnie ten. Była właśnie wioska. No ale no chyba mi się coś pomyliło, ale to trudno, a zresztą dobrze. Wioski będziemy znajdywać sami, zresztą było kilka wiosek. Jest teraz pewnie połowie lub pokopię lub inne takie nudne rzeczy, albo po prostu będę szukał, będę zbierał itemki, drewno, materiały różne na budowę domu, więc w przyszłym odcinku albo będziemy już mieli zbudowany dom, albo będziemy go budować, chociaż najprawdopodobniej będziemy już mieli przynajmniej w połowie zbudowany, bo budowanie nie jest takie ciekawe. Budowanie można robić na live'ach, ale na odcinkach, no nie ma na to czasu i żeby zmieściło się to tak w odcinku sensownie, trzeba to przyspieszyć, ale jeżeli się przyspiesza, to to zajmuje odcinek, a nie jest takie przyjemne do oglądania. Więc po prostu zbuduję sobie sam lub tak jak w poprzednim odcinku z Minecrafta Hardcore, po prostu na mnie nie. Myślałem, że był zły na mnie wilk. Jak w poprzednim odcinku z Minecrafta Hardcore zrobię takie opis, co robiłem, na przykład w sensie, że nagram to, jak buduję i wtedy po prostu będą urywki z tego, jak buduję, a ja sam będę opowiadał, jak chciałem to zbudować i jak to zrobiłem. No i później po tym wstępie będzie normalny odcinek. A jeżeli chcecie takie wstępy z takich rzeczy, których nie pokazywałem na odcinkach, a są ważne, to wtedy wpiszcie w komentarzach. No i w komentarzach też hashtag obóz. Nie zapomnijcie o tym. Fajnie by było, gdybyście zostawili lajka, jako że doceniacie moją pracę, no to możecie zostawić lajka, będzie mi bardzo naprawdę miło i to mnie trochę zmotywuje do dalszego oglądania, jeżeli podobają wam się te filmy. Możecie też zasubskrybować kanał, wbijamy 30 subów, kiedyś może 100, bardzo mi by było miło. Jeżeli wy nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, a jeżeli subskrybujecie, to nie wiem, wyślijcie link do mojego kanału babci, dziadkowi, powiedzcie, że on zbiera 30 subów, on zbiera tutaj, tak, subskrybuj, subskrybuj, będzie mi naprawdę bardzo miło, chociaż że pewnie nikt tego nie zrobi, ale jeżeli zrobi, to napisz w komentarzu, dam serduszko, <laughs> będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło i fajnie. No i dziękuję wam za oglądanie. Wracamy do obozowiska, lamy już nie są wkurzone na mnie. No i co? Hashtag obóz w komentarzu. Cześć!